Dzień dobry, Franiu. Wygląda na to, że to będzie piękny dzień. Słońce świeci, ptaki śpiewają. Wszystko, czego trzeba, żeby księżniczka była szczęśliwa. Czas przygotować się do dnia. La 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 la. Mali ptasi pomocnicy sprawiają, że wszystko jest łatwe.
Uh-huh.
Teraz Frania jest gotowa zrobić coś dobrego. Hmm, ale czegoś tu brakuje. No tak, co to za księżniczka bez korony? Czy jestem najpiękniejsza ze wszystkich? Oczywiście, wyglądasz jak milion dolców. Księżniczka Paula też jest gotowa zacząć dzień. Hej, przynieś mi tę sukienkę. O, co to ma być? No, dam jej szansę. Proszę pasuj, proszę pasuj, proszę pasuj. O, jest idealna. Co? Czy wszystko jest różowe? Co to za falbanki? Potrzebuję nożyczek, teraz! Ta sukienka musi być krótsza. To nie koniec poprawek. Ten strój ma zły kolor.
Hmm.
Kiedy księżniczka wydaje polecenie, musimy słuchać. Teraz Paula jest zadowolona.
Yes.
Strój bardziej pasuje jej w tym stylu. Więcej czarnego. Uzupełnijmy to tiarą. Teraz jest gotowa przejąć świat. Nie ma dnia bez pomocy tym w potrzebie. Pomaganie potrzebującym to cecha dobrej księżniczki. Proszę weź to, to dla ciebie. Ale jest szczodra. A jak tak dalej pójdzie, całkowicie rozwiąże problem ubóstwa.
Mm-mm.
Co tu robi Paula? Pomocy, jestem taka biedna. Dobra księżniczka nie zostawi nikogo w kłopotach.
Oh.
To działa.
Ah.
A koc? Możesz go zatrzymać. Dobra księżniczka jest taka naiwna. Dlaczego on ją zostawił? Jak mógł? Frania jest uzależniona od telenowel i bardzo ją pochłaniają. Dlaczego płaczesz, wasza wysokość? On właśnie, ona tak go kochała, a on jej nie. Dobry służący musi wiedzieć, co zrobić. Nawet zrobi teatrzyk kukiełkowy. Nie, nie, odłóż to. Ale Frania nie odmówi przekąsek. Ciastka czekoladowe, moje ulubione. A, a, nie! To jedyne, co pomoże na dramat w telewizji. Odrobina szczęścia. Ten szczeniaczek nie jest zdolny do zdrady. Paula też lubi telewizję, ale nie płacze przy niej. Je dobre przekąski. Za to złej księżniczki chyba nikt nie nauczył manier. Jej pokój wygląda jak wysypisko. Gdzie jest pilot?
Hmm.
O! Paula mogła się tego spodziewać. Ma nowe zwierzaki. Niech je ktoś zabierze. Ze szczurami jest fajniej.
Ah.
Nie możemy z ich powodu przerywać oglądania. Niech zostaną.
Jedzenia starczy dla wszystkich. To chłopak Frani. Mają dziś randkę. O, to dla mnie? Są takie piękne. Ale to nie koniec prezentów. Randka robi się bardzo romantyczna. Ale, Franiu, kto to? Nie martw się tym. To Alan, mój służący. Będzie musiał zaakceptować, że w tym związku zawsze będą trzy osoby.
Wow!
Co za fajny chłopak. Chwila, gdzie idziesz? Frania tak łatwo się zakochuje. Z kelnerem nie wyszło. Ale on słodki. Ach, ty na mojej drodze. Jeśli chciałeś zwrócić moją uwagę, wystarczyło zagadać. Nie flirtuj tak ze mną, wstydzę się. Frania wie, że nie można się jej oprzeć. Ale zapomniała o swojej randce. Moja królewna jest taka słodka. Księżniczka Paula ma jeszcze więcej wielbicieli. Co tam piękna. Ale nie jest zainteresowana rozmową o pogodzie. Jacek może znikać. Następny. Ten prezent jest świetny. Ale fuj, dlaczego on całuje moją dłoń? To niehigieniczne. Ach, teraz zaczął gadać o samochodach. Odrzucony. A ten to jakiś poeta. Eee. Wygląda, jakby zaraz miała zasnąć. Ale nareszcie pojawia się ciekawy okaz. Ma pewność siebie, charyzmę. Tak, jest czarujący. Niegrzeczny chłopak. Kto by zgadł, że to typ Pauli?
Hey, you.
Musi go bliżej poznać. Cześć! Nie chcesz poznać księżniczki? Przemek nie narzeka. Dziewczyny prawie nigdy nie są nim zainteresowane. Nie może przepuścić takiej szansy. Ale nie ma kwiatów. Jedyne, co może dać pięknej pani, to guma do żucia. Są dla siebie stworzeni. Obiad podano, wasza wysokość. Frania będzie dziś jadła samotnie. Ale to nie znaczy, że nie możesz zapomnieć o manierach. Wszystko musi być jak wielki bankiet. Każde danie wymaga odpowiedniego widelca. Tak powinna jeść księżniczka. Ale nawet Frania w tym się gubi. Jej wierny służący spieszy z pomocą. Kto by pomyślał, że z jedzeniem sałatki może być taki problem? Jedzenie to tyle pracy. Liczba sztućców to jakiś żart. To jest pyszne. Ale Frania jest zmęczona tym podnoszeniem i zmianami. Paula ma dziś na obiad burgera. Może od razu zaczynać. Ale księżniczka powinna ładnie jeść, prawda? Ach, maniery. Kto to wymyślił? Kiedy Paula jest sama, przy stole panują jej zasady. Ten burger smakuje lepiej, gdy nóż i widelec nie przeszkadzają. Ale musi jeść szybko, zanim wróci Alan.
Frania ma wiele zainteresowań. Dziś ma lekcję baletu. Księżniczka musi mieć dużo gracji. A potem lekcja malarstwa. Co to za księżniczka, która nie zajmuje się sztuką? Potem zajmie się muzyką. Tym razem skrzypcami. Frania jest taka utalentowana. Jest świetna we wszystkim, czym się zajmuje. Ale jej miłość do skrzypiec nie trwa długo. Może spróbuję śpiewu. Frania naprawdę to czuje. Ale ach, żeby jej słuchać, potrzebna jest bardzo oddana publiczność. Frania powinna przestać, ale uszy Alana zniosą wszystko. Tak długo, jak księżniczka się dobrze bawi. Paula słyszy wycie Frani hmm. nawet w swoim mrocznym zamku. Co? Kto wyje do księżyca? Jest tylko jeden sposób, by zagłuszyć ten hałas. Gitara! Paula uwielbia ostrego rocka. Zaczynamy! Ona jest prawdziwą gwiazdą. Ale Frania chyba postanowiła upomnieć mroczną księżniczkę. Nie, nie, zaśpiewajmy. La! Paula jednak nie chce tego słuchać. Zbliża się bal maskowy. Muszą się wystroić. Ach, jest taka piękna. Przyda się trochę blasku. Nie ma czegoś takiego jak za dużo brokatu. To główna zasada w życiu Frani. O, Alan, jesteś w samą porę. Witaj w moim pokoju błysku. Cały dwór Frani musi wyglądać świetnie. Zaczynajmy. Róż i brokat działają cuda.
Aha.
Alan, tobie nie da się oprzeć. Czy nie wyglądamy słodko? Paula też się szykuje. Ale róż nie jest dla niej. Potrzebuje więcej czerni. Zacznijmy od oczu. Użyjmy nieco sztuki, żeby uzupełnić styl gotyckiej księżniczki. O tak, czarna czaszka. Prosto, ale ze smakiem. Gdzie moja korona? Może zostać tutaj. Dziś Paula założy rogi. Jestem gotowa na bal. Impreza Frani jest pastelowa i ascetyczna. Zaproszone są nawet jednorożce i renifer. To jakiś kinderbal. Przekąski tylko dodają klimatu. Wszyscy szybko. Impreza kończy się o dziewiątej. Tymczasem na imprezie złej księżniczki nikt nie dba o maniery. Wszystko, co się liczy, to głośna muzyka i dobre jedzenie. O, moja ulubiona piosenka! Pokażmy wszystkim, jak to się robi. Czy to trzęsienie ziemi? Imprezę Pauli słychać nawet u Frani. Hej, co? Możesz być ciszej? Jak moi goście mają tańczyć, gdy nie słyszą muzyki?
Ale nie, one będą imprezować do rana. To prawdziwe szaleństwo. Ale ta muzyka jest taka dobra. I nawet nie za długa. Do tej piosenki też da się tańczyć. Może połączmy siły. Hmm. Super! Dwie imprezy zawsze są lepsze od jednej. Księżniczki? Szalejemy! Jak podobały ci się nasze księżniczki? Którą wolisz? Słodką Franię czy ostrą Paulę? Cekiny czy rock'n'roll? Napisz w komentarzu. Nie zapomnij dać łapki w górę, jeśli podobał ci się filmik i zasubskrybuj nasz kanał, jeśli jesteś tu pierwszy raz. Kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić niczego od Troom Troom Select.